I zapraszam do oglądania, drodzy widzowie.
I wybieraj. Siema Michael, dawaj. Ojej, znowu bym się nabrał. Szczerze, dla mnie Wybieraj.
Dla mnie bomba. Otworzyłeś lodówkę, czy ja ketchup na siebie spojrzał.
Jak masz na imię?
Olek.
Dobra, Olek, ma zarobisty w ogóle outfit. Ile trzeba zarobić, żeby godnie przeżyć w Polsce?
To jest dobre pytanie. Myślę, że tak. W zależności czy Warszawa, czy nie.
No powiedzmy, że nie, tam gdzie ty mieszkasz.
Myślę, że 4,5 na rękę. Minimum.
Ile masz lat?
25.
Oj, super. Czy w twoim wieku tyle by ci starczyło na mieszkanie, wydatki?
Tak.
No dobra, czy jesteś spełnioną osobą w życiu?
W zależności jak na to patrzeć.
A szczęśliwą?
Myślę, że tak.
Jak masz na imię?
Nie będę tego komentował, a mógłbym. O! O! O
Be careful! Oh my god.
O! Podoba mi się to. Mam dziwne jakieś takie uczucie w sobie teraz, jak ludzie sobie tak krzywdę robią i widzisz to i ciebie to nie spotyka. Może jestem chory. Przewrotkę za...
Laura!
O! <laughs> Co tam się stało? Co za nogi i ręce. Jestem empatyczny bardzo, właśnie.
Czy wiecie, że coraz więcej dzieci w wieku szkolnym styka się już z hazardem?
I bardzo dobrze, to znaczy, że świadomość społeczeństwa rośnie. Lekcje w szkole są ważne, ale lekcje z kasyna najważniejsze. Gdy mój syn zaczął chodzić do szkoły, to jego frekwencja w szkole mnie nie obchodziła.
Ja jeszcze rozumiem, jakby to mówi jakiś random, ale to mówi LeBron James.
Obchodziła mnie jedynie frekwencja w kasynie. A gdy na zakończenie szkoły przyszedł czas egzaminów, to martwiłem się tylko, czy zda egzaminy w kasynie, a nie egzaminy w szkole. Jak chcesz wychować zdrowe, silne społeczeństwo, jeżeli
Wbijaj na stronę GeForceSkins.com, gdzie z kodem PYKA masz plus 5% do doładowania, a dla nowych użytkowników skrzynię Milspec do otworzenia za darmo. Na stronie masz wiele metod płatności, takich jak Blik, przelew, PaySafeCard lub doładowanie skinami. Pamiętaj, żeby korzystać z dziennego bonusu oraz skrzyń bonusowych. Na stronie możesz brać udział w bitwach z innymi graczami lub botami, otwierać skrzynki lub dołączyć i brać udział w eventach, które co jakiś czas się zmieniają. Także zapraszam na G4, pamiętaj o kodzie PYKA i zapraszam do dalszej części filmu.
Nasz, w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj.
Udział w radościach raju z Twoimi świętymi. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Herbatka z Zakopanem dopełnia zemsty na Dawidzie Kamilu Patryku Pokemonie. O kurwa! A
O ja pierdzielę. O ja pieprzę. Ale się zachłysłem herbatą.
Zachłysłem.
O
O kurwa,
Can you read my outfit?
Day 121.
I give it a 100 out of 10. Ooh, you look good.
Really?
Oh.
Can you read my outfit?
Cześć Kapik.
Day 121.
I give
Problem, zajebisty koncert problemu.
Pragnę cię całować, szczęście chcę ci dać, lecz brak mi sił, by z kimś dzielić świat. Pragnę gorzko płakać, znów kochać chcę, lecz brak mi łez, bo oddałem je.
Płaczę.
Miłości mej sprzed lat, przeszłości mej, oddałem już każdą z moich łez. Miłości mej
Ja uwielbiam, jak on fejkuje płacz i zasłania sobie oczy i robi cały czas.
sprzed lat, to właśnie jej oddałem.
Siema Siula. On kuma, że to on śpiewa? Nie, nie.
Każdą z moich łez, miłości mej sprzed lat.
Nie oglądam tego, kurwa, mnie smuci. O mamie mi się przypomina, o mamie mi się przypomina, o mamie. Nie, kurwa, nie będę śpiewał, nie będę tego śpiewał, kurwa. Nie będę tego śpiewał, kurwa, mi się.
Ale on, nie wiem chyba, czy u Kichala jest ten shot, ale on to zaczął tak przeżywać, płakać i dosłownie minęło 10 sekund i on zaczął coś śpiewać, coś.
The hottest fucking thing a guy can do is make a little noise. Okay, let out a little.
Skipnął najlepsze? A, to czekaj. To czekaj jeszcze raz.
Sama, tylko z nią. Chcę się bawić całą noc, tylko z nią. Tylko ona ma to coś, tylko z nią. Chcę się bawić całą noc, bawić całą noc, całą noc.
Ramos główka brama
i uśmiechu Zidana.
Troluje wszystkich świetnie,
nie może przestać.
Ramos główka brama to hobby tego pana. Jak Sheringham z Bayernem, jak z Chelsea
Iniesta. Tarara. Forget. Kurwa miał maszeranu na bani, nie widziałem. Kiedy mówisz do złodzieja, bierz co chcesz, ale on zabiera ci możliwość obstawiania pewna.
Wiesz, dlaczego blondynka nie chodzi na grzyby, bo nie ma prawdziwka. Wiesz.
Mózg 10-latka. Znaczy jednolatka.
A ty zero latka uposił ja tam. Ciebie adoptowali.
A mnie przynajmniej chcieli, a ciebie zostawili na zbyty pisk.
<laughs> Zbyty pisk.
Mnie przynajmniej chcieli, a nie, że się sam urodziłeś.
Na zbyty pisk.
Ya lo dijo el Diego.
Oho.
Qué jugador. Nos perdimos. Fue aquella imagen que dejó en shock al mundo.
Jugador.
Algunos se atrevieron a decir que el fenómeno había muerto.
Da się nauczyć mówić dwoma głosami, żeńskim i męskim, i znam takie osoby, które potrafią to zrobić, by nie stać ich na operację, więc treningami wokalnymi to wyćwiczyły i mówią no, lepiej niż ja nawet, nie?
Ja trytytką zacisnąć?
To jest kurwa taki debil.
Greatest block in NBA history.
Greatest block in NBA history.
Mam mięsny komputer, jestem wynalazcą, uwaga! Przedstawiam Państwu mięsny komputer. <laughs> Najnowszy produkt, kurwa. Bikor. Zapłon jest tu. Takie zero. Trochę jajowate. To, przepraszam, bo to nowej generacji zero. <laughs> Kurwa. Uwaga. Cicho.
Cicho.
Kurwa. Komedia się odpala. Trochę jaj musi być. Uwaga, odpalamy kosmiczny komputer, kurwa. Poszedł init, kurwa, słuchajcie, patrzcie, kurwa, poszedł init. Odpalamy turbo, kurwa. <laughs> Żebyś wiedział, że szpont. A tu mamy kubiki. Uwaga. Kubik kor, kurwa.
Kurwa.
Słucham. Ale ma pani giat. Pierdalaj. Słucham.
Patrzcie widzowie, jaka pizza! Jaka pizza duża!
Z Francji!
Taką będę jadł zaraz! Z Francji!
Oho!
Dziękuję bardzo.
Przepraszam za tatę.
Can you guess this language? Part 165.
No dzwonię po garaż ogrodowy, kurwa!
Please follow me. Can you
Dlatego irytuję się bardzo, kiedy widzę top of the top influencerów, których głównym zadaniem jest sprzedać produkt, a nie poruszyć takich ważnych rzeczy. Wyszedł teraz film Wersow i Friza o ich weselu. No i jestem pewna na 101%, że tam w ogóle pół świstka nie było słowa opowiedzenia o tym, że fajnie, że my mieliśmy szansę wziąć ślub, bo jesteśmy heteroseksualną parą, ale szkoda i bardzo mi jest przykro, ściskamy was mocno do wszystkich osób nieheteronormatywnych. Wiemy, że kiedyś nadejdzie taki czas, że wy też będziecie mogli spełnić swoje marzenia.
Ale <clears throat> orki w Mordorze, kurwa, nie biorą ślubów, tylko idą na wojnę. To nie wiem, o co chodzi.
Jest ci obojętne.
Ale nie, no już robimy z wałka, bo nie mamy, czy mamy sprzęt normalny, żeby
No szpachlę będzie trzeba kupić.
A ile szpachla? 10 zł kosztuje?
No tego, no ale to pytanie z czego tego?
Jest ci obojętne.
Pogadali!
Ale nie, no już robimy z wałka, bo nie mamy, czy mamy sprzęt normalny, żeby
No szpachlę będzie trzeba kupić.
Czego tego?
A ile szpachla? 10 zł kosztuje?
Wiesz? Nie wiem.
No tego, no ale to pytanie z czego tego?
Oho.
Dajcie to kurwa, że ja chyba komuś wysłałem w kurwę pieniędzy?
No to widzieliśmy chyba.
Opened. They use
O ja pierdolę.
A więc Lionel Messi. Leo Messi, co Argentyńczyk, który wygrał Copa America.
LeBron dołączy do Furiozy.
Welcome Golden.
Welcome LeBron.
Spermę piłem jednorazowo, ale tylko jeden raz.
Ja jakbym umarł, to by się nikt nawet tym nie przejął. To prawda. Moja mamuszka jest identyczna. Identyczna, kurwa. Nie wyrzuciłem śmieci. Wy nie doceniacie, kurwa. Nie doceniacie mnie nic. Ja zapierdalam, w kuchni stoję. Nawet jakbym umarła, to by nikt nie docenił. Nie pamiętał. Nie zapłakał.
Masz butelki na mapie i do niej idę.
Ale ta Juleczka dzisiaj ją widziałem, ale ona jest piękna, nie?
To tak ci waliła gruchę?
Nie, ale chciałbym.
Chciałbyś, że ci waliła gruchę?
No.
Jak bardzo ci się podoba?
100 na 100.
O kurde.
Milion na milion.
Ale się kociak.
Rzuć mi tego akacza, proszę. Rzuć mi tego, ja tak gotuję teraz.
Klasik.
Wam śmieć?
No kukaj. Na pridzyganego buzeranta, ty!
<laughs>
Niedojebany kokot koszycki skurwisyn wyjebany.
Uwielbiam te języki, kurwa. Słowacki, czeski.
No kukaj.
O kurwa. Griezmann.
Kurwa człowieku, nożyki, kutas, cipka, gówno, lata, kulki, jeszcze kurwa UFO.
Cześć, jako tako.
Kurwa.
Okej.
No właśnie, kurwa. To słyszałem.
Ołe.
I'm 17, bro.
17?
Yeah.
Damn, you still go to school?
Yeah.
Why are you not in school right now? It's Friday.
Summertime.
You're older than 17.
Why are you at the monitor? Your space is at the kitchen, bro.
I only see my goals, I don't believe.
Miałem prośbę do ciebie, co tam? Mógłbyś nagrać nagranie z życzeniem dla jednej osoby, ma 17 lat, choruje na zespół Tourette'a, ale jest twoim fanem i... Pewnie, że tak.
Siemano Franek. Kurwa mać! Wszystkiego najlepszego. Kurwa! Z okazji urodzin od wujka Sentino. Z okazji 17 urodzin. Sikari! Siemano Franek. Kurwa mać! Wszystkiego najlepszego. Kurwa! Z okazji urodzin od wujka Sentino. Z okazji 17 urodzin. Sikari!
A ja do niego wujek kujek. A ja do niego wujek kujek.
How old are you?
7.
You're 7 years old? When were you born?
2018.
Pojebane to jest. To trzeba... W takich sytuacjach wyobraźcie sobie, postawcie się w sytuacji takiego małolacika. 2,18 i to wy już zaczniecie się czuć staro, to jest chuj ze mną, wy się zaczniecie czuć staro i jak na przykład powiecie tak, kurwa, pamiętacie premierę GTA 5? A młody mówi tak, co? O co chodzi? Napierdalam w Robloxa tylko, kurwa, i ten. I 6-7, 6-7, 6-7, <laughs> a on na premierę w GTA 5 na przykład nie grał. I wy wtedy zaczniecie się, kurwy, czuć staro i będziecie wiedzieli, jak ja się czuję.
Owca, jakiej słuchasz muzy? Pozdro. Pozdro. Sorry, jakie było pytanie? Owca, jakiej słuchasz muzy?
<laughs>
Pozdro.
To, że lubię kobitki, ja lubię też i gości, kolegów, tak?
Pozdro. Z kim grasz warka? Właśnie trzeba ekipkę złożyć, panowie, także się, kurwa, szykujcie.
To, że lubię kobitki, ja lubię też i gości, kolegów, tak? Tylko w
Nie inwestujcie widzowie w bitcoina! Powtarzam, nie inwestujcie w bitcoina!
Przewidział!
Stracicie tylko wasz dorobek życia!
Przewidział!
Stracicie! Stracicie na tym pieniądze! Ja już się tym przekonałem, zainwestowałem dwa razy w bitcoina!
Nie, Mati, nie.
I straciłem dwa razy po 250 euro! Więc nie opłaci wam się inwestować.
No zamknij ten ryj!
<laughs> O kurwa. Jebnie. O Jezus. O! Słyszeliście ten kurwa dźwięk? Słyszeliście ten dźwięk? To dziecko już nie będzie do końca życia takie samo. Zamknijcie oczy, zamknijcie oczy i wsłuchajcie się.
O kurwa mać!
Nawet kobieta go obrzydza, ty.
No ja jestem gejem, lubię obciągać penisy. A ty?
Nie, ja nie. Ja wolę pizdy.
Tak? To dlaczego wysłałeś do Bogdana zdjęcie fiuta?
Mam ci wyjebać? Nawet kobieta go obrzydza, ty.
Czym można latać?
Lawionetką.
Nie ma. Sport, w którym walczymy z przeciwnikiem, ale go nie dotykamy.
Golf ziemny.
Golf ziemny i chuj.
Nie ma. Co może nam drżeć?
Ręce mogą drżeć.
Już były na pierwszym miejscu. Są.
To ja wiem, bo to...
Przykład ważnego dla nas osobistego dokumentu.
Żółte papiery, ty kurwa.
No żółte, no dobra.
Żółte papiery zapiszemy.
To ciebie, ty kurwa, ty mózgu.
Nie ma takiego. Jeżeli dożyjesz setki, jak sądzisz, co będziesz wtedy robić w sobotnie wieczory?
Będę na cmentarzu.
To samo pytanie.
Nie będzie mnie na świecie. Jest tu warka.
Jaka warka?
Warka z warki.
<laughs> To są kurwa takie żule, że to jest chuj.
W kuchni na literę M.
Marmolada?
<laughs>
Muchy.
Nie ma.
Nie było oglądane dawno, no.
Nie piłem.
Tak, to żabki, no. Chyba że po ciemku pił.
30. Kim mali chłopcy chcą zostać, kiedy dorosną?
Kominiarzem.
Wymień instrument, na którym gra się siedząc. Binek.
Paintball oglądaliśmy.
Saksofon.
Jaki salseson?
Też nie.
Jaki kurwa salseson?
Do zobaczenia w takim razie w następnej.
Smutno jest mi, bo żaden z widzów nie wysłał dzisiaj dużego donate'a. Dużego donate'a nie wysyłali. Co jest mi tak smutno, że nie wiem, co zrobię. Po prostu jest mi tak smutno. Smutno jest mi naprawdę.
To jest właśnie ten fejkowy płacz.
Jaka jest największa pustynia na świecie?
To ja mówię, no Sahara.
Okej. Sahara jest największą pustynią piaszczystą na świecie. Nie może być ani roślinności, ani wody w stale ciekłym. Więc z tymi informacjami, jaka jest największa pustynia?
Sahara.
Jaka jest największa
Dziadka z połykiem.
Dziękuję.
Tego kurwa nie widziałem. On jest w ciąży czy o co chodzi?
Give it up! I don't have my... Hey, look at me! I can't see! Look at me! I can't see! You scared? Yes, I am scared! <laughs> You shouldn't be. You're getting pranked right now. Like, share, and subscribe!
<laughs> Ja pierdolę.
I środeczek, tu pójdzie ogień, ale ja to omijam, pa.
On tyle serii ma syn, właśnie nie kojarzę, kilka tego takiego oglądałem.
Jest na środek, jest u góry, do góry, na górę, na górę.
Donacie jest. Tu jest.
E!
Za tobą, mamo, za tobą, za tobą, lewo, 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 lewo. Mamo.
Kuźwa.
O co tu kurwa chodzi?
I co, i nie idzie?
Cyka się.
Ja cię pierdolę.
Czy mi się wydaje, czy lizanie męskich stóp jest bardziej zboczone niż lizanie dupy?
No ja bym wolał pizd. No dobra.
Co byś wolał?
Nie, powiedz coś,
no powiedz.
Wolałbym pizdę lizać niż...
A.
Wolałbyś pizdę i lizać. No tak.
Poczekajcie, bo mama myła.
ZW, mama.
They will forget in a day, but if you shit yourself, they will remember for a lifetime. You gotta make big plays to be a big player. If you fart
Dobra, chyba to już oglądaliśmy, czy nie?